Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na prezentacji, oficjalnej prezentacji drużyny KS SPR Chrobry Głogów przed nadchodzącym sezonem 2020-2021. Za nami szalony czas. Cały świat zatrzymał się na chwilę przez pandemię. Sport także zniknął. Sportowcy nie mogli wykonywać swojego zawodu, a my, kibice, przeżywaliśmy zawód, bo nie mogliśmy ich wspierać. Ale mamy nadzieję, że te czasy już za nami. Dlatego właśnie spotkaliśmy się tutaj, aby przedstawić Państwu zespół, który już za kilka dni rozpocznie starcia w PGNiG Superlidze. Przejdźmy do najważniejszej części naszej prezentacji. Oto oni, zawodnicy KS SPR Chrobrego Głogów. Krzysztof Tylutki. Rocznik 1985, rozgrywający, kapitan KS SPR Chrobrego Głogów, który za chwilę rozpocznie już siódmy sezon w głogowskich barwach. Wcześniej zawodnik KS Azotów Puławy, niezmiennie na koszulce numer 13. Krzysztof Tylutki. Drodzy Państwo, domowe koszulki Chrobrego nawiązują grafiką do jednego z najważniejszych wydarzeń historycznych związanym z Głogowem, czyli do obrony Głogowa z 1109 roku. Oleksandr Tilte. Rocznik 1995, rozgrywający pochodzący z Ukrainy, reprezentant swojego kraju. W Chrobrym od lutego tego roku, wcześniej zawodnik ZTR Zaporoże. W poprzednim sezonie przerwanym przez pandemię zdążył zagrać w trzech spotkaniach, w których rzucił 18 bramek i zaliczył 12 asyst. Oleksandr gra w Chrobrym z numerem 15. Oleksandr Tilte.
Brawo, Sasza!
Czas na kolejnego zawodnika, Kamil Sadowski. Rocznik 1986, leworęczny rozgrywający w Chrobrym od 2015 roku. Wcześniej zawodnik m.in. MMTS-u Kwidzyn i Vive Kielce, mistrz Polski z 2009 roku. W poprzednim sezonie 46 bramek i 30 asyst. Kamil gra z numerem 8. Kamil Sadowski.
Brawo, Sado, najlepszy!
Bartosz Warmijak. Rocznik 1994. Rozgrywający pochodzi z Rudki. Za chwilę rozpocznie trzeci sezon w KS SPR Chrobrym Głogów na koszulce numer 5. Bartosz Warmijak.
Brawo, Bartek!
Adam Babicz. Rocznik 1985, rozgrywający w Chrobrym od sezonu 2014-2015. Wcześniej także zawodnik m.in. drużyn z Puław i z Mielca. W poprzednim sezonie Adam rzucił 98 bramek, zaliczył 94 asysty. Najwięcej bramek według statystyk zdobywał w ostatnich minutach meczu. Numer 10 na koszulce Adam Babicz.
Brawo, Baba!
Jakub Orpik. Rocznik 1998, obrotowy. W Chrobrym od roku 2017, przed Jakubem jego czwarty sezon w Głogowie. Wcześniej zawodnik SMS-u Gdańsk. W poprzednim sezonie 44 bramki i 6 asyst, numer 17 na koszulce. Jakub Orpik.
Brawo, Kuba.
Rafał Jamioł, rocznik 1995, leworęczny rozgrywający. W Głogowie pojawił się już przed poprzednim sezonem, kiedy to przybył do nas z Arki Gdynia. W poprzednim sezonie Rafał zdobył 35 bramek, zaliczył 44 asysty. Na koszulce numer 18 Rafał Jamioł.
Brawo, Rafał.
Miłosz Bekisz, rocznik 1996, skrzydłowy. Przed nim trzeci sezon w Chrobrym Głogów. Wcześniej Miłosz był zawodnikiem KS Stali Gorzów Wielkopolski. W minionym sezonie 45 bramek i 8 asyst. Na koszulce numer 35. Miłosz Bekisz.
Brawo, Miłosz.
Damian Krzysztofik, rocznik 1988, obrotowy. Od 2016 roku zawodnik Chrobrego, wcześniej gracz Stali Mielec. W poprzednim sezonie 69 trafień i 12 asyst. Damian gra z numerem 23. Damian Krzysztofik.
Brawo, Pacuś.
Michał Kapela, rocznik 1992, bramkarz, głogowianin w Chrobrym od zawsze. Za chwilę rozpocznie 10. sezon w bramce seniorskiej drużyny na koszulce numer 20. Michał Kapela.
Brawo, Kapel.
Dawid Przysiek, rocznik 1987, rozgrywający. Przed Dawidem drugi sezon w Chrobrym, wcześniej grał w Arce Gdynia, Zagłębiu Lubin i Nielbie Wągrowiec. W poprzednim sezonie 46 bramek i aż 186 asyst. Dawid gra z numerem 11 na koszulce. Dawid Przysiek.
Brawo, Dawid.
Tomasz Klinger, rocznik 1991, rozgrywający. Za nim już 3 lata w Głogowie. Wcześniej zawodnik MMTS-u Kwidzyn. W poprzednim sezonie 42 bramki, 34 asysty. Gracz z numerem 9 na koszulce. Tomasz Klinger.
Brawo, Tomek.
Rafał Stachera, rocznik 1986, bramkarz. Minęło już 10 lat, odkąd pojawił się w Głogowie. Wcześniej zawodnik Śląska Wrocław. Rafał rozpoczyna 11. sezon w KS SPR Chrobrym Głogów. Numer 1 na koszulce. Rafał Stachera.
Zawsze jedynka, Stachu.
Marcel Zdobylak, rocznik 1999, skrzydłowy, wychowanek Chrobrego, swego czasu wypożyczony do MKS-u Leszno. W poprzednim sezonie rzucił 66 bramek, 27 z dobrze wykonanych rzutów karnych. Najwięcej trafień Marcel zaliczył w ostatnich 10 minutach meczu. Gra z numerem 4. Marcel Zdobylak.
Brawo, Marcel.
Maciej Marszałek, rocznik 1997, skrzydłowy. Maciej rozpoczyna swój drugi sezon w Chrobrym. Jego poprzednia drużyna to Spójnia Gdynia. W minionym sezonie 38 bramek i 5 asyst, numer 14 na koszulce. Maciej Marszałek.
Brawo, Marszal.
Kacper Grabowski, rocznik 1998, skrzydłowy. Do Głogowa przyszedł rok temu z KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. W poprzednim sezonie 16 bramek i 2 asysty. Kacper gra z numerem 3. Kacper Grabowski.
Brawo, Kacper.
Dawid Krzywicki, rocznik 2002, rozgrywający, junior Chrobrego Głogów, który został zgłoszony do seniorskich rozgrywek i będzie miał okazję na debiut w PGNiG Superlidze. Dawid zagra z numerem 2. Dawid Krzywicki.
Brawo, Dawid.
Anton Derewiankin, rocznik 1991, bramkarz pochodzący z Ukrainy. Nowa twarz w KS SPR Chrobrym Głogów. Do tej pory zawodnik ZTR Zaporoże. Ma za sobą także występy w reprezentacji swojego kraju. W Głogowie wzmacnia rywalizację na pozycji bramkarza. Anton będzie występował z numerem 22. Anton Derewiankin.
Brawo, Anton.
A teraz czas na sztab. Sztab drużyny. Trenerem KS SPR Chrobrego Głogów jest pan Witalij Nat. Były znakomity piłkarz ręczny, wielokrotny medalista mistrzostw kraju, reprezentant kraju, kapitan drużyny narodowej Ukrainy. Drugi sezon na ławce trenerskiej w Chrobrym Głogów. Witalij Nat.
Brawo, trener.
Analitykiem zespołu jest pan Piotr Zembrzuski. W klubie od 1983 roku, wcześniej także zawodnik SPR Chrobrego. Były analityk kadry narodowej Bogdana Wenty. Pan Piotr Zembrzuski.
Brawo, panie trenerze.
Fizjoterapeutą zespołu jest Michał Wolny. W Chrobrym już 15. sezon. Od kilkunastu lat dba o zdrowie zawodników. Były także zawodnik drużyny juniorskich Chrobrego. Michał Wolny.
Brawo, Bartek.
Kierownikiem drużyny jest Artur Starczewski, związany z klubem od 2004 roku. Od 5 sezonów kierownik tej drużyny. Prezesem jest pani Katarzyna Zygier od 2012 roku. Drodzy Państwo, to już wszyscy. Teraz czas na kilka słów od samych zawodników. Zapraszam kapitana Krzysztofa Tylutkiego.
Zapraszamy serdecznie do kibicowania. My ze swojej strony obiecujemy godnie reprezentować klub i nasze miasto.
Krzysztof Tylutki, drodzy Państwo. No i na tym kończymy dzisiejszą prezentację drużyny KS SPR Chrobry Głogów przed nadchodzącym sezonem 2020-2021 w PGNiG Superlidze. Pierwszy mecz już 6 września w Kwidzynie, a pierwsza okazja, aby zobaczyć zespół na żywo w Głogowie już 11 września o godzinie 18 w hali widowiskowo-sportowej. Drużynie życzymy powodzenia.
Cel postawiony przez zarząd to jest minimum ósemka. Oczywiście, że każdy z nas stawia cel jak najwyższy. I mogę obiecywać tylko jedno, że będziemy wychodzić na każdy mecz z nastawieniem wygrać i wiem, że chłopacy jest nastawieni na to, żeby zacząć dobrze sezon, wejść w ten sezon dobrze.
Najważniejsze to, że zaczynamy, że zaczniemy ten sezon w Superlidze i obiecuję, że drużyna będzie zostawiała serce na boisku. Także wszystko zrobimy dlatego, żeby kibice i my, i zarząd był zadowolony.